Sałatka z zielonych pomidorów. Sałatka z zielonych pomidorów to ciekawa propozycja dodatku do dania obiadowego. Warto ją zrobić, szczególnie że nadaje się do dłuższego przechowywania. Połączenie zielonych pomidorów z cebulą w zalewie z octu, wody i kilku dodatków jest bardzo łatwe, a efekt finalny wyśmienity. Sałatka jest świetnym przetworem na zimę, szczególnie że pomidory zielone nie są dostępne przez cały rok. Do przygotowania sałatki z zielonych pomidorów potrzebne są następujące składniki. Pomidory zielone, cebula, ocet, woda, cukier, ziele angielskie, liść laurowy, goździki i sól kamienna. Najpierw obieramy, ewentualnie używamy do tego celu robota kuchennego, pomidory w plasterki i układamy w misce warstwowo. Każdą z warstw dokładnie solimy. Posoloną warstwę przykrywamy kolejną warstwą, którą również solimy i robimy tak ze wszystkimi pomidorami. Przykrywamy następnie i odstawiamy na całą noc, na minimum 10-12 godzin. Cebulę obieramy ze skórki i również będziemy kroić ją w talarki. Po 12, minimum po 12-10 godzinach odlewamy sok z pomidorów, dorzucamy do pomidorów cebulę i dokładnie mieszamy. Teraz zajmiemy się zalewą. Wlewamy wodę, wsypujemy cukier, przyprawy i ocet. Mieszamy dokładnie i zaczynamy gotować. Do gotującej się zalewy wsypujemy pomidory i cebulę. Dokładnie mieszamy i gotujemy jeszcze przez około 10 minut. Po około 10 minutach dokładnie mieszamy i przekładamy zielone pomidory do słoików.
Kiedy już wypełniliśmy słoik pomidorami, dokładnie przecieramy krawędź słoika suchą szmatką. Tak samo robimy zakrętką. Dokładnie zakręcamy, obracamy do góry dnem i przetwory w postaci pomidorów są gotowe. Tak wygląda efekt finalny. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.